Nowenna do świętego Szarbela, dzień drugi, o dar szczerej modlitwy. Módlcie się z głębi serca, a Bóg was wysłucha. Otwórzcie dla Chrystusa bramy waszych serc, aby mógł On w nim zamieszkać i obdarzyć was pokojem. Pamiętajcie, módlcie się sercem, szczerze i z ufnością, a nie tylko wargami. Szybciej do Boga dotrze dźwięk rechotu żab, aniżeli puste słowa, które nie płyną z serca człowieka. Święty Szarbel. Święty Szarbelu, wyproś nam dar szczerej modlitwy. Tak często na modlitwie jesteśmy gadatliwi jak poganie. Usiłujemy przekonać Pana Boga do swojego planu, poinformować Go o wszystkich okolicznościach i wtajemniczyć we wszystkie nasze zamiary. Często uporczywą modlitwą usiłujemy coś na Nim wymóc lub przeciwnie, odklepując przepisane formułki całą swoją postawą, pokazujemy, że w gruncie rzeczy nie wierzymy w to, że On jest z nami, że nas kocha, że się o nas troszczy, że nas słucha i że wie o wszystkim, zanim Go poprosimy. Święty Szarbelu, spraw, by słowa naszych modlitw nie były pustym rechotem żab, lecz zostały nasycone pragnieniem spotkania się z naszym Panem. Były szczere i prawdziwe, a przede wszystkim pełne wiary. Niech nasze modlitwy zawsze będą miłe Bogu. Święty Szarbelu, módl się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.